Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Outlast. Już dawno chciałem w jakiś horror zagrać, chociaż nie jest to mój ulubiony gatunek gier. Zastanawiam się, czy kiedyś w ogóle w horror jakiś grałem. Kurde, nie wiem, przez tyle lat grania przerobiłem setki gier i możliwe, że jakiś horror mi umknął. Survival horror, jak Residenty, to tak. Silent Hill. Ale zobaczymy, jak to się ma w troszeczkę twardszej odsłonie horroru, czyli w grze Outlast. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że będę umiał się wczuć. Bo za bardzo strachliwy nie jestem. Zobaczymy. No to jedziemy, włączamy nową grę i zobaczymy. Zawiera dużo przemocy, krwi oraz mocne, wulgarne dialogi.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
O, radio nawala. Dziennikarz? No i jesteśmy na miejscu. Wrzesień 17 2013 roku.
Ta. Baterie i kamera. Działa. <laughs> Okej, przed nami psychiatryk. Okej, dokumenty. Okej. Wow! Co mam taką dziwną, szpakowatą prawą rękę, prawą dłoń. <laughs> Hehe. Dobra, celownik jest. Wchodzimy tutaj. Nie da się? Da się. Nic tu nie mamy. Mogę kucnąć, mogę kucnąć. Nic tu nie ma. No to idziemy tam. Wychodzimy ze stróżówy. Tam tyle ptaków. Jakieś wilki słyszę. No, klimacik fajny. <laughs> Haha. Mogę biegać. Tu jest kamera, ale czekajcie. Jak się... O, tak się włącza pod czerwień, dobra, okej. Tu się nie da przejść. No to biegusiem. Też zamknięte. Ja tam chcę wejść. Dobra, od drugiej strony. Ale tu jest główne wejście. Co ta furgonetka tutaj robi? To jest wojsko? Chyba tak. To jest wojskowy Humvee, nie? Nie, to nie Hummer. Główne wejście. Nic z tego.
No tak. Tu ich jest więcej. <clears throat> Dobra, nieważne. Musimy wejść w tej chwili do szpitala. Tu jest dziura. Ło. Rusztowanie. Tu wilki słyszę. Zamknięte. Kurwa, się tu ciemno zrobiło. Co to było? Halo, wchodzę. <laughs> Dobra, drabina. Co jest? Dobra, na pewno w tą stronę. Mam przeskoczyć. A tu co? Okej. O, widzę swoje nogi. Co? Tu muszę potem przejść? Tak. Kurwa, to taki Tomb Raider chyba, nie? <laughs> Tu jest dziura. Coś tam było? Nie, to lampa. What? What? Co jest? Halo, hej! Kto wyłączył światło? Kurwa, baterie mi się zaraz skończą. <laughs> Się mi to podoba. Jaki tu rozpiździe. Ktoś przez okno ma wyskoczył. No nie mówcie, że ja cały czas w ciemności będę łaził. Hehehe. Fajny klimat. Ale tu już chyba jest jasno, no dobra. Odkładamy kamerę. Tu się nie da przejść? Ktoś się zabarykadował.
Ale czemuż? Tu też nie przejdę, nie ma tu nic, na tych półeczkach nie ma. Ty, czyja to ręka? Moja. Weź puść tą rękę. Ty, patrzcie, są dziury od kul. O! Ktoś tu się ostro bawił, halo! Kurwa. To kto to jest? Ksiądz Pec z Poznania. <laughs> Biskup Pec. Halo! Ja się, no, troszkę boję. No dobra, dobra, co tu mamy? Po chuj mi książki. Co to jest? Co jest? What the fuck? Gdzie mam karabin? Co to było? Co to kurwa było? Czemu? Co to jest? Morion. Znana marka ta. Z Bangladeszu. To po chuja tu przyszłem. Koko! Koko! Dobra, nie ma nic. Tu nic nie mogę wziąć, kurde, nic nie ma. Jak ja tu przejdę? No tak, ale ja chcę jakąś szafkę otworzyć, nie wiem. Kurwa, krew. Wszędzie jucha. Zresztą fajny klimacik, kurde. Trzyma mnie w napięciu lekko. Tyle wam powiem. Co to? Mogę zamknąć drzwi. No ale co z tego? Czekajcie, komputer. Bateria. <coughs> Sorry. R, czyli jak przeładowanie w karabinie. Ale tu więcej nic nie mogę wziąć. No nie mogę. Wow, to mój cień. Co tam jest na zewnątrz? Dobra, ja stąd już idę. <laughs> Żartuję. Kurwa, coś teraz będzie za drzwiami? Kogo? Koko? Nie ma nic. Aha. Niech zgadnę, światło się zaraz wyłączy. Telefon ktoś nie odebrał. Dokumenty.
Stany snu na jawie. Dobra, olać to. Co jest? Halo, kto tam? Po pizzę ktoś dzwonił? Tu nie ma nic. Żadnych baterii nie widzę. Kurde, ja wszystko będę przeszukiwał. Kuku! Nie ma. Wow! A nie, to mój cień. Ło! Ja znam kung fu, karate i kurwa ninjitsu. Wyłazić. Kurwa, nie idę tam, tu idę. Zamykaj te drzwi. Co tu mamy? Co jest? Kurwa, czyjś penis? Co to jest? W lodóweczce nic nie ma. Bateryjka. Zgarniamy. Mhm, tak, będę mył ręce. Co to kurwa jest? Trzustka? Chuj wie. Pepsi mogę? Ty, tu jest jakieś wejście. To dobra, idę sprawdzić jeszcze tamte drzwi, które ktoś przede mną zamknął do kibla. O kurde. Aha, dobra, czyli mam jedyną drogę przed sobą, która wiedzie mnie przez... Kurwa. No dobra, do góry. Kuku! Mogę w tą stronę? Chyba nie. Co jest? A nie, dobra, to ja byłem. Idziemy tutaj. Co to za... Kurwa, gościu! Cietnę to cię przetnę. Tu też coś fajnego? Ty, to jest to pomieszczenie, gdzie ja przed chwilą byłem.
Halo? Schodzimy. Zabarykadowane. Są jakaś klatka? Kurwa, policyjny dołek. Ty, tam jest jakiś trup, jakąś nogę widzę. Dobra, chuj z tą nogą. Tam ktoś jest? Nie wiem. Chyba tam ktoś jest, kurde. Dobra, ciśniemy dalej. Te drzwi? Ła! O kurwa! <laughs> Ja pierdolę, wystraszyłem się! O kurwa! Weźcie, wyłączcie tą muzykę! <laughs> Kurwa, Bora się wystraszył, dobre. Ej, kurwa, niespodziewankę mi zrobił. Tam kolejny trup. Jaką niespodziewankę mi zrobili. <laughs> Wow! Dobra. Ktoś mu, kurwa, czerep obciął. A ja sobie wyłączę kamerę. Nie, ni chuja. Gdzie ja mam iść? Ten się jeszcze rusza, taki świeżaczek. Bateria! Wow! Debeściaki, napiszcie mi, czy w tej grze można zginąć.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
No mów, mów.
You have to hide.
Nie będę się chował.
Can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Gadaj, co wiesz. Już więcej mi nic nie powiesz. Nie masz baterii? A o, tu są te główki. Hehe. Głowy Lenina z nad pianina. Hahaha. Co ja pierdolę. Dobra, dobra, zaraz zmienię baterię. Na razie jeszcze jest czas. Ale czekajcie, bo tu nic nie mam. Gdzie mam wyjść? Niby. Tam ktoś jest!
Czy kurwa tam ktoś był? Wejże mój główny bohaterze, którym kieruje, nie dysz tak jak kurwa pięcioletnia dziewczynka. Chociaż wystraszyłem się właśnie jak ona. Dobra, debeściaki, w tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, jeśli chcecie tego więcej, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia.